Park w centrum Trzcianki wygląda nieźle.
Nie wiem. Mnie się wydaje, że jest ładny.
I rzeczywiście, miejsce urocze, ale dalekie od ideału. Czy ten ideał uda się osiągnąć? Jest taki plan, ale na razie zbierane są opinie mieszkańców.
Obecnie trwają konsultacje dotyczące planu miejscowego zagospodarowania przestrzennego, dotyczącego właśnie tutaj rejonu Parku 1 Maja. One trwają od 12 września do 13 października.
A gdyby ktoś potrzebował pogłębionej wiedzy o możliwym zakresie zmian w centrum Trzcianki, taką możliwość będzie miał niebawem.
22 września serdecznie zapraszamy na spotkania konsultacyjne, a także dyżur projektanta, na których wyjaśnimy, o co chodzi w tym planie miejscowym, po co go robimy i dlaczego. Plan miejscowy jest przygotowywany po to, żeby umożliwić realizację inwestycji rewitalizacyjnych, to jest w szczególności rewitalizacji Parku 1 Maja.
Plan przewiduje m.in. budowę dróg wewnętrznych, parkingów oraz odnowienie zieleni, małej architektury w parku. Konsultacje społeczne potrwają do 13 października, a najbliższe spotkanie z mieszkańcami zaplanowano na poniedziałek, kiedy będzie można porozmawiać z projektantem i uzyskać szczegółowe informacje. Prace obejmą też część terenów sąsiadujących z parkiem.